A my teraz połączymy się za pośrednictwem Skype'a z Łukaszem Tymkowem. Halo, halo, dzień dobry.
Tu Radio Plus Śląsk.
Radio Plus, dzień dobry, witamy Radio Plus. Łukaszu, powiedz, bo tutaj takie rozważania przed chwileczką na gorąco, takie zupełnie zakulisowe. Zabrze czy Gliwice?
Studio jest w Zabrzu. Studio jest w Zabrzu, w bardzo fajnym miejscu, w samym centrum miasta.
A no proszę. A my tak ciągle o tych Gliwicach i Gliwicach, tak to się jakoś utarło.
Mhm.
Dobrze, kodujemy w takim razie jeszcze raz właściwą informację.
O, będzie jeszcze sporo zmian a propos tej częstotliwości, pozytywnych zmian oczywiście i na pewno nie będzie to rewolucja, tylko ewolucja.
Mhm.
Będziemy powoli przyzwyczajać wszystkich do zupełnie nowego wyglądu, nowego otwarcia na tej właśnie częstotliwości.
No proszę bardzo, czyli dużo nowego się szykuje. To tak na wiosnę, prawda? Wiosną zawsze dużo zmian.
Tak. Tak. Właściwie pod koniec wiosny już tak najbardziej poczujemy te zmiany, a już na przełomie wiosny i lata zdecydowanie.
A na razie niech te zmiany pozostaną słodką tajemnicą. Będziemy o nich z przyjemnością informować na bieżąco, kiedy czas nadejdzie. No a teraz poinformujmy naszych widzów o tym, czego mogą spodziewać się słuchając waszej stacji. O czym dziś informujecie?
No przede wszystkim już wkrótce ludzie w Zabrzu będą mogli się spodziewać, że ja będę na rowerze jeździł do pracy.
O!
Przede wszystkim tak. To taka moja obietnica. Ten rower zresztą już wyciągam jutro, żeby sprawdzić, jak tam po zimie. I nie mogę się doczekać tego momentu. Bardzo się cieszę, że już wiosna. No właśnie o wiośnie mówimy. Pomagała nam troszeczkę Nina Nocoń, którą poprosiliśmy o opinię, bo ona tam zagląda w tą swoją szklaną kulę i sprawdza, jaka będzie pogoda, prawda? Codziennie to robi. I ona nas pocieszyła, bardzo nas pocieszyła. To tyle mogę już teraz zdradzić i właśnie teraz wiosną się zajmujemy na naszej antenie. A za chwilę zajmować się będziemy sprawą, która u nas od kilku dni, no właściwie od wczoraj tak naprawdę jest jednym z tematów numer jeden. Taki szalony, kompletnie zdziczały, można powiedzieć, kierowca czarnego BMW serii 3, a dokładnie chyba 320 na gliwickich rejestracjach. On sobie szalał bardzo często drogą krajową numer 44, a potem Wiślanką, ale odcinkiem między Mikołowem a Katowicami. No i nazbierało mu się trochę, bo ktoś inny go nagrał. To nagranie pojawiło się w sieci. My powiadomiliśmy policję mikołowską. No i sprawa jest w toku. Pan już jest namierzony, wezwany został na komendę. Nazbierało mu się tyle, że właściwie może od razu pożegnać się z prawem jazdy. Mandat kilka tysięcy złotych do tego jeszcze dojdzie prawdopodobnie. No i tak właśnie kończy się kolejna tego typu historia. Historia, których powinno być na naszych drogach coraz mniej. Ja ze swojej strony zaczynam coraz mocniej przekonywać się do tego, że jednak powinniśmy montować takie urządzenia w naszych samochodach, czyli kamery, nagrywać i takich delikwentów, którzy przejeżdżają przez trzy pasy, zajeżdżają innym drogę, Przejeżdżają na czerwonym świetle, bo to są te właśnie wykroczenia, wyprzedzają na podwójnej ciągłej, na trzeciego, czasem nawet na czwartego już na tej drodze pojawiają się i za nic sobie mają innych. Powinniśmy eliminować z dróg.
A myślę, że to jest dobry pomysł, zdecydowanie tak. Niskim kosztem jesteśmy w stanie doprowadzić do takiej sytuacji, kiedy no, tacy kierowcy będą eliminowani, a poza tym wiesz co, to jest też tak, że chyba taka świadomość tego, że możemy gdzieś trafić na takiego czujnego kierowcę z kamerką, już sprawia, że zapala się czerwona lampka i zastanowimy się dwa razy, zanim właśnie będziemy wyprzedzać na czwartego, jak wspomniałeś przed chwilą.
No to, co on wyprawiał na tej drodze, to uwierzcie mi, zresztą te filmy u was na stronie TVS-u też były opublikowane i każdy sobie może wyrobić zdanie. Co to za człowiek? Czy to w ogóle jest człowiek? Bo
No to dobre pytanie.
w jego przypadku skrót BMW ja rozszyfrowałem jako bałwan ma wóz.
O, proszę bardzo, zapamiętajmy to. Myślę, że nie pogniewają się inni użytkownicy tej marki.
Choć bardzo lubię ten samochód.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Łukasz Tymków, wysłannik Radia Plus. Dziękujemy bardzo za tę historię.